Poznaj trzy składniki, które świetnie sprawdzą się przy oczyszczaniu organizmu. Wrotycz pospolity to roślina znana zarówno ze swoich właściwości leczniczych, jak i unikalnej roli w kulturze ludowej. Należący do rodziny astrowatych wyróżnia się drobnymi żółtymi kwiatami oraz charakterystycznym silnym zapachem, który z jednej strony przyciąga uwagę, a z drugiej strony odstrasza owady. Współczesne ziołolecznictwo docenia wrotycz za jego działanie przeciwzapalne, przeciwbakteryjne i wspierające trawienie. W naparach z wrotyczu można znaleźć również flawonoidy i olejki eteryczne, które mają potencjał antyoksydacyjny. Warto zapamiętać, że wrotycz wspiera oczyszczanie organizmu, ponieważ działa przeciwzapalnie dzięki zawartym flawonoidom i związkom fenolowym oraz wykazuje działanie przeciwbakteryjne i przeciwwirusowe. Następny składnik wspierający oczyszczanie to goździki, czyli wysuszone pąki kwiatowe goździkowca korzennego, które są jedną z najstarszych i najbardziej cenionych przypraw na świecie, ale także rośliną o wszechstronnym zastosowaniu leczniczym. Swój silny aromat zawdzięczają obecności eugenolu, substancji chemicznej, która działa przeciwbólowo, przeciwbakteryjnie i przeciwzapalnie. Już w starożytnych Chinach żucie goździków było zalecane, aby odświeżyć oddech i złagodzić ból zębów. Do dziś olejek goździkowy wykorzystywany jest w stomatologii jako naturalny środek przeciwbólowy, a także do dezynfekcji jamy ustnej. Co ciekawe, goździki znalazły zastosowanie w aromaterapii, gdzie ich zapach uznawany jest za wspierający koncentrację, redukujący stres i poprawiający nastrój. W kuchni goździki stanowią przyprawę, którą dodaje potrawom głębi i ciepłego, korzennego charakteru. Stosowane są zarówno w słodkich wypiekach, jak i wytrawnych daniach. W tradycyjnej medycynie chińskiej i ajurwedyjskiej stosowano je jako remedium na problemy trawienne, przeziębienia czy dolegliwości reumatyczne. Współczesne badania potwierdzają wiele z tych właściwości, wskazując na działanie antyoksydacyjne, zdolność do wspierania układu krążenia. Warto zapamiętać 5 prozdrowotnych właściwości goździków, takich jak działanie przeciwutleniające, właściwości przeciwzapalne, działanie przeciwbakteryjne i przeciwwirusowe, właściwości przeciwgrzybicze oraz działanie przeciwbólowe. Trzecim wartym uwagi składnikiem w kontekście oczyszczania jest triphala, czyli kombinacja ekstraktu z trzech suszonych owoców almaki, bibhitaki i haritaki, pochodzących z tradycji ajurwedyjskiej.
Triphala bogata jest w składniki aktywne, takie jak taniny, saponiny, kwas elagowy czy kwas askorbinowy i jest wysoko ceniona jako regulator wspomagający trawienie, wchłanianie składników odżywczych i poprawiający metabolizm. Taniny, czyli związki odpowiadające za cierpki i gorzki smak, wykazują działania antyoksydacyjne i przeciwbakteryjne. Dzięki temu zwalczają wolne rodniki, a więc stanowią ochronę przed nowotworami. Taniny pełnią również funkcję bakteriobójczą, a więc stosowane są do pielęgnacji jamy ustnej i ochrony mikroflory jelitowej. Wzmacniają także błony śluzowe i uszczelniają naczynia krwionośne. Składniki trifali wykazują niewielkie różnice w działaniu w różnych warunkach środowiskowych, a połączenie wszystkich trzech wykazuje znaczący i skuteczny efekt w porównaniu z pojedynczymi składnikami. Trifalę tradycyjnie stosowano jako środek przeczyszczający przy przewlekłych zaparciach, przy oczyszczaniu jelita grubego czy problemach z trawieniem. Owoce bibhitaki i haritaki wykazują działanie przeciwpasożytnicze. Triphala ma udowodniony korzystny wpływ na układ pokarmowy. Pomaga niwelować wzdęcia oraz zaparcia. Stymuluje przy tym prawidłową perystaltykę jelit. Dodatkowo przyczynia się do regeneracji nabłonka układu pokarmowego i wspomaga trawienie. Składniki bioaktywne w trifali wykazują także właściwości antywirusowe, przeciwgrzybicze, antybakteryjne i antyoksydacyjne. Zatem regularnie oczyszczajcie organizm, wybierając tylko skuteczne i wysokiej jakości składniki. Aby nie przegapić podobnych nagrań, pamiętajcie o subskrypcji.